Cześć, siemano, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj taki mały przegląd pól. Oj, coś strasznie wiatr wieje, nie wiem, jak mnie będzie słychać. Takich pól z pszenicą, kaj to mam blisko koło chałupy i możemy podjechać po drodze, jadąc na gospodarstwo. Byłem już tu wczoraj, ale kamera mi nawaliła, nie było słychać w ogóle, co gadam. Nie wiem, jakbych mikrofon zatkał albo coś. A więc są my na polu pszenicy, odmiana Delawar, siew dość późny, bo w listopadzie, około 20 listopada. Pszenica jest teraz w fazie jednego listka, tu już powoli zaczyna wychodzić drugi. Z każdym dniem jest coraz cieplej i ta pszenica widać nabiera takiego koloru. Na początku jak tu był, jak stopniał śnieg, no to była tako jeszcze, to nie było to. Były takie kolory, przebarwiona była brązowo. No ale teraz już widać z daleka, że jest taki fajny zieleń. Siew był tutaj w ilości około 400-450 nasion, teraz dokładnie nie mam powiedzieć, bo tu troszkę zwiększyłem. Tu uznałem, że za mało się wysiewo i tu zwiększyłem o jeden ząbek. <clears throat> No i tak. Dziś jest 26 lutego, 1 marca, poniedziałek. Startujemy z azotem, żeby pogonić te moje pszenice. Ja mam wszystko wysiane po kukurydzy, także termin tu jest dość późny. No ale mam nadzieję, że azot w formie tutaj saletry, mam kupiony Zaksan. On ma chyba 32% albo 34 czy 33. 32 albo 33, teraz dokładnie nie wiem. Pierwsza dawka saletra, druga dawka RSM 32%. No i mam nadzieję, że jak tutaj wjadymy już w poniedziałek z azotem, że ona dostanie kopa. Choć teraz zaś widzę tam na pogodzie jakieś mrozy niby mają być w marcu, no ale może się to nie sprawdzi. <clears throat> Tu też był taki problem, że dużo nasionek, no dużo, niedużo, zostało na wierzchu, ale one puściły normalnie korzeń i rosną, trzymią się. Obejrzymy, jak to później wypadnie. No i będziemy obserwować plantacja, jak to się krzewi, czy nie trzeba będzie zastosować tutaj zabiegu dokrzewiania. Można zastosować modus start, można zastosować CCC. Obejrzymy. Obejrzymy wszystko, jak to wyjdzie w praniu. No. To pole jest taki, powiem wam, jedno moich z lepszych. Tu jeszcze był problem w zeszłym roku z drutowcem w kukurydzy, no ale teraz już wydaje mi się, że ten drutowiec już wyginął całkowicie i tu już powinien być fajny, fajny plon teraz w tym roku. pH w granicach 5,2, 5,3, także też nie ma tragedii. No zobaczymy. Jakie są plusy i minusy takiego późnego siociu? No ja nie miałem wyboru, musiałem siać późno. Plus to taki, że żadne choroby grzybowe na jesieni nie spotkały mojej pszenicy, a minus to taki, że trzeba dużo gęściej zasiać, żeby utrzymać ta odpowiednia obsada, nie? Pszenica na jesieni krzewi się i na wiosna Tylko po prostu tam doprodukuje tych rozkrzewin, a moja musi zaczynać od zera, tak jakby. Nie ma się do czego przyczepić, mam pola gorsze, na których dopiero wychodzi z ziemi, bo pod śniegiem nie da rady. Mam takie tam mokre, zimne pole, pojadziemy na niego. A teraz spadamy na gospodarstwo, bo tam muszę dreny kopać. Na tym polu odmiana Balitus, jest to małe pole, niecałe pół hektara. Na tym polu dosiewałem pszenica rozsiewaczem z tego względu, że uznałem, że wysiało mi się tu za mało, a zrobiłem jeszcze próba kiełkowania w domu i wyszło, że jakoś to strasznie słabo kiełkowało. No i zdecydowałem się dosiać rozsiewaczem tu. Przez to dużo tych leży na ziemi. No ale one korzonek jakieś złapały. Obejrzymy, jak to będzie wyglądać za jakiś czas. Czy one się utrzymią, czy jednak odpadną. No ale jednak nie ma się do czego przyczepić. Jest tutaj fajnie zasiotę. Rządki są. Odmiana Balitus. Tutaj będzie około 600 nasion na metrze. Zobaczymy. Na tym polu on jest taki no, jedno z moich słabszych, tak, no słabszych, nie słabszych. No pH tu jest około 5,2, ale nie jest to takie moje najlepsze pole. Obejrzymy, no. To taki eksperyment wysiewu na gęsto. W zeszłym roku wszystko u mnie było w porządku, jedynie właśnie słaba obsada, a jeżeli sieja praktycznie wszystko po kukurydzy, no to tu taki eksperyment z bardzo gęstym siewem. Obejrzymy, jak to się sprawdzi. Obejrzymy. Tu tak samo pójdzie 80 kg saletry w czystym składniku. Na inne pola, co mam tam dali, no to pojadziemy kiedy indziej, tam jeszcze na rzepak zerkniemy, bo to jest wszystko koło siebie. A tu mam tylko pszenica. Jeszcze wam pokażę jedno pole, ale ono jest strasznie zimne. Tam odmiana Euforia. Ono jeszcze nie powschodziło. To jest taki, no porażka trochę, bo jest otoczone drzewami. Ale jak tak chodzę, to nie jest aż tak mokro. Nie klei się do butów za bardzo. Wiadomo, traktorem się przejedzie. Bardziej się naklei, no ale jeszcze został tydzień, więc może to przeschnie. Ile tydzień? Nie, nie całe, kurde. Kilka dni zostało. Obejrzymy, jak to będzie wyglądać. Tu tak samo faza jednego liścia. Tu jeszcze drugi się nie pokazuje za bardzo. Widzicie, też lekkie przebarwienia. No, ale tu o obsada się nie martwię, tu będzie ok wszystko. A jak są te... Nie widać nawet tych, co leżą na wierzchu, a jednak są, tu są. Patrzcie, ale korzeń jest chycony. Obejrzymy, jak to będzie rosnąć. Dobra, idziemy na ostatnie pole.
Na tym polu jeszcze mam śnieg. Widzicie, jak tu woda płynie. Tu bych musiał przyjechać z łopatą i to przekopać, żeby to pospuszczać wszystko. Żeby mi tu woda nie stała. Kurde. O. Ale tu jest bardzo słabo. Ze wschodami tu jeszcze nie widać rządków nawet. Minimalny taki, malutki, no ale co zrobić, jak tu nie ma słońca. Tu jeszcze był taki problem, że w zima coś mi tu podżerało pszenica. Normalnie wychodziły kiełki i były odgryzione, a ziarenko zjedzone. Także tu jest naprawdę przerzedzona ta obsada. Nie wiem, co z tego będzie. Obejrzymy później. Jak nie, to co trzeba będzie zarobić i kukurydzy zasiać. Na razie tu nic nie wjeżdżą z żadnym azotem, ani nic takiego. No widzicie, tu nie widać rządków jeszcze. Tu też było siotę dość dużo bryła, gruda. Nie dało się tego rozwalić nawet broną aktywną za bardzo. No i wyszła lipa. Obejrzymy, no. Tu jest odmiana Euforia od Krzyśka Ławrenowicza. Mam ją jeszcze na jednym polu, tam dali. Pół hektara tam jeszcze mam. Obejrzymy. Nie, pół hektara? A, więcej jeszcze mam. Jeszcze tam mam 1,5 hektara. O, to obejrzymy tam, no bo tu niestety szału nie będzie już. Obejrzymy, no. Dobra, tyle w tym dzisiejszym odcinku. Tak wam pokazałem mniej więcej, jak to wygląda u mnie na polach. Wiem, że jeszcze tam w środkowej Polsce śnieg nie stopniał. Także jest tak do przodu. Obejrzymy, no. Kurde, szkoda, szkoda. Coś tu się pojawiło, ale obejrzymy do pierwszego. Teraz tu słońce świeci. Coś tam może topi ten śnieg. No musi topić, bo ile wody tam leci. Niech to stopi wszystko i działamy dalej. Dobra, kończę. Trzymajcie się. Na razie.